Ajax prezentuje.
Od dzisiaj w twojej kuchni na dobre gości wiosna, płyn do mycia naczyń Spring Sensations.
Teraz możesz cieszyć się trzema nowymi zapachami. Wiosennych kwiatów, morskiej bryzy, polnych kwiatów.
Ajax Spring Sensations.
Usuwa nawet najbardziej oporny tłuszcz, sprawiając, że naczynia są wyjątkowo czyste.
Tak pięknie pachnie wiosną.
Płyn do mycia naczyń Ajax Spring Sensations.
Kiedy leżysz na plaży i gdy zdobywasz górskie szczyty. Kiedy odpoczywasz i kiedy pracujesz. I nawet wtedy, gdy myślami jesteś zupełnie gdzieś indziej. W każdej chwili i w każdej sytuacji masz zawsze zasięg i cyfrową jakość połączeń w sieci Idea. Wszędzie z tobą Idea. Operator o ogólnopolskim zasięgu.
Kiedy mam ochotę na małą przerwę, sięgam po coś smakowitego. Danio Stracciatella.
Danio Stracciatella to wyjątkowe połączenie zdrowego, puszystego serka i wiórków delikatnej, wyśmienitej czekolady.
Smakowite co nieco.
Danio Stracciatella. Smakowite co nieco.
Danon.
W szklarni plastikowe ściany nie pozwalają na swobodny przepływ powietrza, dlatego tu jest tak duszno i gorąco. Miałam podobne odczucie, kiedy używałam niektórych wkładek ze zwykłą plastikową warstwą. Dlatego wybrałam Carefree. Wkładki, które pozwalają na swobodną cyrkulację powietrza. Dzięki nim czuję się bardziej świeżo. Plastik to nie dla mnie. Carefree. I powietrze przepływa swobodnie. Teraz miękkie jak bawełna.
Tata!
Pięknie wyglądasz, maleńka.
Nie czaruj, spóźniłeś się.
Miałem dużo pracy. Przywieźli warzywa i owoce, ale niektóre rosły przy drodze albo były pryskane.
Papa!
Zostały tylko zdrowe i z nich zrobiliśmy
obiadki, desery i bobofruty.
Co pani podać?
Jest taki mądry i zna się na jedzeniu, ale jest już żonaty.
Bezpieczna rodzina Gerbera. Posiłki i soki Bobofrut.
Zapraszam do świata Gali.
Dlaczego odchodzą dziewczyny z Varius Manx? Król mediów Mariusz Walter ujawnia sekrety telewizji.
W Gali znajdziesz wszystko.
Gorące śluby z wyższych sfer. Fibak, Polański, De Niro. Razem na sushi w Paryżu.
Gala, musisz ją mieć.
Już w kioskach.
Nałęczowianka. Idealnie zrównoważona kompozycja minerałów, teraz jeszcze cenniejsza. Weź udział w naszej promocji. Wygraj Renault Laguna i inne cenne nagrody. Napij się wody bogatej w nagrody.
Gdy pojawia się wyzwanie, działasz szybko. Sprawdzasz się. A kiedy wracasz do domu, do swoich, tam czeka to, co najlepsze. Jedyny, oryginalny Strong. Warka Strong i nie ma mocnych.